Damian Skarżyński przedstawia projekt X COM Enemy Within Impossible na luzie pod tytułem Uśmiech Losu. W rolach głównych wystąpili sierżant Bartosz Pankiewicz, pseudonim Panek, kapral Kinga Gromadzka, szeregowy Daniel Nembhard, Zyta Gilowska oraz Wojciech Gryko. Hej, witam was od razu, ja jestem Gala, to jest X COM Enemy Within na poziomie niemożliwym do przejścia. I prawdopodobnie nam się nie uda go przejść, <laughs> muszę was zmartwić, no niestety. Yy... Niestety nam się nie uda go przejść, bo... Hmm. No bo... No bo niestety zawaliliśmy już jedną misję, straciliśmy naszych doświadczonych żołnierzy i to przez moją głupotę, przez moją głupotę, bo na, na tej misji przynajmniej kilku żołnierzy mogłem uchronić. Finmana spokojnie można było wykończyć inaczej, snajpera zostawić z tyłu, może by tam nie, mi nie trafił. Później jakbym dwa granaty zostawił sobie na tych e, sektoidów na dole, to pewnie bym ich załatwił. No dużo, dużo, dużo błędów popełniłem w ostatniej misji, ale czas, czas się zrehabilitować. Czy dajemy komuś tą kamizelkę? Na pewno damy skopa ee, Danielowi. Dlaczego nam tak dużo tego było? Aha, zwolnij medale. Mamy jakieś medale w ogóle? Aha, ty masz dwa medale, no dobrze. No to e, Daniel wraca do e, ekipy naszej. Pójdzie jeszcze Wojtek Gryko, tylko czy potrzebuje... Um, czy potrzebuję kogoś? Wojtka Gryko będziemy chyba chronili, to jeszcze pójdźmy sobie na wcześniej do... Kamizelkę kupmy. Jedną na razie. Czy dwie? Może dwie weźmy. Weźmy sobie dwie, nie wiem czy obydwie założę, ale... Mm, mam trzydzieści mocy. Ile kosztuje ten przekaźnik satelitarny? Stówka. Ło, to będzie mi ciężko wyczarować tyle kasy. Oj, bardzo ciężko będzie tyle kasy wyczarować. Ile? pięćdziesiąt. Prawie całe Elerium będę musiał sprzedać. No i może wyczaruję. No, może wyczaruję tyle kasy, co mi jest potrzebne, ale to będzie praktycznie się wyczyścimy do spodu. A jeszcze trzeba satelity kupić. No to powiem wam, że krucho to widzę. No ale zobaczymy. Dwie najbliższe misje nam e, pokażą, czy damy radę w ogóle pograć sobie, czy nie damy rady.
Dobra. Kamizelki miałem założyć. Lecimy. Jedna. To co, będziemy mieli tylko jeden granat. I to będzie miał go heavy. No dobra, ale ja muszę, muszę sobie żołnierzy teraz troszkę bardziej poszanować. W ogóle nie zobaczyłem nowych żołnierzy, jacy przyszli. A przyszli nowi żołnierze. Kurde, no trochę wam powiem, że jest żenada.
Lądownik dotarł na miejsce.
Bo czternaście dni się buduje przekaźnik satelitarny, a mi zostało dwadzieścia jeden dni.
Tę misję przeprowadzimy w Meksyku.
No nie lubię tej mapy akurat.
Aktualne doniesienia z Ziemi informują, że obcy weszli na teren miasta. Udajmy się tam jak najszybciej i zabezpieczmy teren.
No dobrze. Nie lubię, bo oni siedzą najczęściej tutaj na dole. No ale trudno. Może akurat nie będzie tak źle.
Centrala, Wielkie Niebo zbliża się do miejsca uprowadzenia. Uderzeniowy jeden czeka na rozkaz desantu.
Dobra, panek sprawdź, czy, oni, czy tam ich nie ma.
Przyjęliśmy Wielkie Niebo.
A w ogóle gdzie jest Meld?
Uderzeniowy jeden może atakować wroga. Uważajcie na siebie.
Sobie nie rozglądałem się za Meldem. Już pierwszy błąd. Czy tam coś się kręci? Nie. Nie widzę Meldu. Z tyłu? Nie widzę Meldu niestety. Dobra, wybiegnij tutaj. Snajperze nasz. Nic nie widzisz. No to tutaj.
Jedziemy z tym koksem.
Ty do ciebie dołącz Zyta. O kurde. Mamy wreszcie pięciu żołnierzy, więc będzie nas troszkę więcej.
Ruszam na pozycję.
No i tak, kurde. Jedna misja, widzicie, to jest właśnie Impossible. Jedna misja, jedno, dwa błędy i jesteśmy, nasz sezon jest zagrożony. Nasza druga próba e, może się nie udać. Choć z drugiej strony, ja jestem z tej, zwolennikiem tej teorii, że do trzech razy sztuka. Więc jeżeli nawet nam się nie uda za tym drugim razem, to za trzecim już się musi udać. Więc zobaczymy. Czy wyjdą tam na dole sektoidy? Oj, słyszę floaterów. Czyli będziemy mieli pierwszą jednostkę jakąś nową. Nową w tym sezonie.
Zaraz będę na miejscu.
Bo znamy już wszystkie. Czy tutaj gdzieś widać meld? Nie, nadal nie widać meldu.
Okej.
No to tam idziemy.
Ciekawy gadżet w polu widzenia.
Dobra, tu jest meld. Tu już pierwszy meld widzimy.
Jedziemy z tym koksem!
Na razie nikogo nie widzę, więc wszyscy się tam przebiegną w tamtą stronę.
Już się za to biorę. No to biegniemy.
Dobra. Do tego meldu się trzeba będzie jakoś dobrać. Jeszcze nie za bardzo wiem jak, no ale jakoś będę musiał to zrobić. Okej. Te zwykłe floatery, z tego co pamiętam, chyba nie mają ee,
Przeszukuję teren.
e, granatów, więc możemy się w kupie trzymać. Dobra, na razie nikogo nie słychać, nikogo nie widać. Dobra, ktoś tu musi się przebiec do tego meldu. Sobie sprawdzić, gdzie on jest. Dobra. Mm. Kto będzie odważny, żeby tam zejść na dół? Zyta, ty będziesz odważna.
Już tam idę. Widzę kosmitę. Atakuję.
Okej. Dobra, zeszłaś na dół.
Niech ktoś zerknie na moje skrzydło.
Czy ty jesteś w stanie jakoś posłać tak, żeby zabić tych dwóch? Aha, nie mogę tak strzelić, bo mi wózek wybuchnie i zabije i rozwali mi meld. O fuck. Ty nikogo nie widzisz oczywiście. Ah. A te floatery się jeszcze do, bardzo dobrze ustawiły, żeby było śmieszniej.
Zaraz będę na miejscu.
Dobra, ba Bartek, zejdź na dół. Jednego z nich flankujesz, tego flankujesz. No dobra, ale to z, Zyta, z tego co ja wiem, to ona go jeszcze lepiej flankuje. Okej, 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 okej. Jaki masz w ogóle, Bartek, szanse? siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt jeden, pięćdziesiąt. Jeszcze tu mam takiego jednego dobrego żołnierza jak Wojtek Gryko, który stamtąd powinien mieć też ładne szanse na nich obydwóch.
Zaraz tam będę.
osiemdziesiąt, o właśnie. No i spróbuj. Dobra, ale tylko za trzy. To nie jest najlepiej. Na snajper.
Roger that.
Dobra, i tak niech się, niech wyskoczy. Mm. No dziewięćdziesiąt sześć procent to powinieneś go trafić. Tylko że nie zabijesz, no właśnie. Tylko nie zabijesz. Mm. Kinga. Mm.
Mhm. Co tu wymyślimy Kingą? No bo Kinga niech podejdzie też tutaj. siedemdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy. No to spróbuj do tego. Tylko traf, proszę cię, traf. Oj, trafiłaś ładnie, ale go nie zabiłaś, niestety. Mm. Zostało mi dwóch żołnierzy. Kurde. Oj, fuck, fuck, fuck. Nie najlepiej mi się to układa. Ty jeszcze nie masz granata. Kurde, bo panka mogę stracić w tej, w ty, przez to, co zrobiłem w tym momencie. Bo zawaliłem na maksa. Dobra, ale musimy to zrobić. Choroba jasna, ale zawaliłem teraz. Nie przebi- Zapomniałem sobie o jednym ruchu. Bo tak, Bartkiem teraz nie mam szans się schować nigdzie. A to są zbyt małe szanse, żeby ryzykować, że ich zabijemy. No ale muszę, no już taką podjąłem ryzyko, więc muszę, muszę ryzykować. O! Za dziewięć, za dziewięć? To się, kurde, Bartek teraz popisał. Ty masz jakie? siedemdziesiąt cztery? Kurde, no. Dobra, Zyta, wracaj do góry i mamy nadzieję, że ba ba Bartka nam nie zabiją. Zobaczymy, co oni w ogóle wykombinują. Dobra, raz nie trafi. Dobrze, nie trafił. Ten drugi co? O, poleciał sobie do góry. No to nie, nie, całkiem nieźle. Całkiem nieźle. To mi się podoba.
Uwaga na skrzydła!
Teraz tak. Snajper tamtego powinien bez problemu ściągnąć. Bez headshota wystarczy, że tylko go trafi. Mhm, dziewięćdziesiąt jeden procent. Nie trafiłeś? Uff. Dobra, Zyta schodzi na dół i powinna go załatwić. Dobrze, je, jeden mniej. Teraz tak, tu jest Kinga. Hmm, z Kingą chcę załatwić, kim ja bym chciał go załatwić? Yy, może Wojtkiem Gryką bym go chciał załatwić. Aha, Wojtek nie za bardzo tam dobiegnie. Kingą mi trochę szkoda amunicji. No to niestety będziesz chyba musiał go ty, Bartek, załatwić. Ile masz szans w ogóle, że go trafisz? siedemdziesiąt siedem. No to podbiegnij tu. I powinieneś mieć sto procent. Tak jest.
Krzyżyk na drogę.
T- tak jest. Bartek jest rewolwerowcem, więc on całkiem zabiera ładne obrażenia.
Wypatruję wroga.
Osłaniam resztę oddziału.
Dobra, a my czekamy teraz, co się będzie działo. Jeszcze są jakieś floaterki tutaj. Hmm.
Zaraz będę na miejscu.
To tutaj. Zmienimy sobie na karabin i się rozglądajmy. Zastanawiam się, czy tam dalej nie iść, ale chyba nie, nie, nie ma sensu. Trzeba będzie tutaj schodzić powolutku.
Zaraz będę na miejscu.
I zobaczymy, co tam w środku w ogóle jest.
W drodze.
Zyta weźmie może tą... Zyta może weźmie Melt i się troszkę przetransportuje tutaj. Wojtek niech sobie przeładuje. To samo na snajper. Który... Albo nie, snajper niech sobie tutaj zeskoczy. Dobra, zrobimy to tak. Kinia, przeładuj. Smerfetka i zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, są tam.
Chyba nie jesteśmy tu sami.
Co? Dobra. No. Aha, i słyszę też sektoidy. Słyszę też sektoidy.
Zaraz będę na miejscu.
Tu jest czysto, czysto. Czy tu jest jakiś, tu jest jakiś budynek, który też ma wejścia. Dobra, ale na razie tutaj. Wojtek Gryko, tylko nie otwórz tych drzwi, proszę cię, nie otwórz tych drzwi. Bo ja wiem, że wy jesteście zdolni do wszystkiego. Dobra, ostatnia...
Chodźcie, chodźcie,
Ostatnią... E, turę się rozglądamy i wchodzimy. Otworzymy te drzwi, tam się pewnie zacznie ich... Zacznie się robić gorąco. Ale liczę na to, że ich sflankujemy.
Na podstawie profilu tej istoty przypuszczam, że obcy stworzyli ją do śledzenia i odnajdywania pojedynczych celów.
O kurde. No i sektoidy.
Wszystko wskazuje na to, że ma także bardzo dobry system maskujący.
Może powinniśmy spróbować unikać tych macek.
O fuck. No to dobra, to w takim razie... Jak mamy mątwy, no to trzeba się troszeczkę przegrupować.
Wypatruję wroga!
Rozglądaj się.
Okej.
Zyta, rozglądaj się.
Mm. Kinga ich widzi dwóch. Nawet tamtych jakby posłała rakietę, to dwóch by mogła załatwić. No, myślę, że tych... Aha, nie, z tego, z tego miejsca nawet nie jest w stanie posłać tej rakiety tak jakbym chciał. No dobrze. Ty ich tam ładnie widzisz, ale to też jest nie za dobrze.
Już się za to biorę.
Schowaj się tu.
Przeczesuję teren.
Rozglądaj się.
Zaraz będę na miejscu.
Rozglądaj się. A ty pójdź tutaj. Przełącz się na pistolet i się rozglądaj. Na początku musimy na tę mątwę zapolować. Trochę się boję jednego, to że ten jeden sektoid nas będzie próbował flankować. Tego się naprawdę boję. No właśnie, to jest ten, że będzie tutaj próbował nas obejść dookoła tego budynku. No jest pierwsza. No i kurde, pudłują. No i pudłują jeszcze tak perfidnie. O kurde, panka się dorwali panka. No fuck. No niedobrze. osiemdziesiąt siedem procent.
Już się za to biorę.
Schowaj się za osłonę. I spróbuj go zabić. Niestety nie udało się. A! Ale on się gdzieś odczepił. Odczepił się od ciebie. Ty możesz do niego strzelić? Aha, dziewiętnaście procent. No to kurde ci powiem, że nie, nie za wiele masz szans, że go cokolwiek mu zrobisz. Okej. Ty go widzisz, sześćdziesiąt siedem procent. Snajper go widzi. sześćdziesiąt dziewięć procent, a ze snajperki ile? dwadzieścia dziewięć procent. Mhm. A ty masz ile? pięćdziesiąt pięć procent.
Wyruszam.
Dobra. Jeszcze się na jakiegoś Overwatcha nadziałem. Ja pierniczę.
Walą do mnie.
No kurde. No dobra. Ciekawe czemu z, yy, Kinga nie mogła strzelić dwa razy. Przecież miała... Aha, bo ja przebiegłem nią. No dobra, zapomniałem sobie. A ty tamtego widzisz i tego. No dobrze. Czyli ta druga mątwa nas też zaatakuje w następnej turze. Wojtek, ale spróbuj. Załatw ją.
Okej. A ty się, Bartek, rozglądaj. Snajper tu. O, i widzisz go, tamtego ładnie. Ty też go widzisz. Hmm, może byśmy spróbowali do niego strzelić. Co wy na to? Czy lepiej się rozglądać? A, tam zaryzykujmy. Najwyżej tam tą mątwę ściągniemy, jak nas zaatakuje. Będziemy mieli po prostu tylko rannych. Hmm. Ale jednego sektoida się pozbędziemy. No i dobra. Teraz ta mątwa nas zaatakuje, tylko czy którego wybierze? Znowu panka? Aha, nie wybrała nikogo. Mm, tam ci się troszkę przemieścili. Mm, ale zróbmy to tak. Przeładuj. Rozglądaj się. Rozglądaj się. Rozglądaj się. I rozglądaj się. Zobaczymy, kogo zaatakują. Teraz pewnie wyskoczy ta, ta mątwa, znając życie. No właśnie.
Skrzydła gnoje idą do ataku.
Ki- kilku zareagowało. No i mogli ją zabić, kurde. Niestety nie zabili, tylko jedno, jedno trafienie. Kogo? Snajpera nam. Snajpera nam tutaj e, dopadli. A to załatw go.
Już nie będziesz kozaczyć.
Potrzebuję naboi.
Dobra, ty, to by się skończyły naboje.
Wyruszam.
Widzisz jednego z nich. Aha, tam jest. Troszkę się roześli, z tego, z tego widać.
Wypatruję wroga.
Boję się wybiegać, żeby się nie, nadać, na, nie nadziać na jakiegoś Overwatcha. Mm, dobra, tu musimy i tak przeładować. I tutaj też przeładujmy. A ty się rozglądaj. Zobaczymy. Co oni robią? Aha, łączą się umysłami. O kurde, ale się rozbiegli. Dobra. Ale ty jesteś teraz ładnie pod rakietę ustawiony, więc tutaj raczej nie powinno być problemu z załatwieniem ciebie, kolego. No i dwójka rozwalonych. Zostały pewnie jeszcze z dwóch floaterków. A... Mhm, tak jak myślałem, jeszcze pewnie z dwóch jakichś floaterków zostało.
Zrozumiano.
Dobra, biegniemy tu.
No, chodźcie, brudasy. Już biegnę.
Kurde, się nie obędzie bez rannych na tej misji, ale wszyscy przeżyją.
Z tym, że co z tego, że wszyscy przeżyją, jak nie mamy kasy.
Tak jest, dowódco. Będzie się działo.
Trochę się teraz zaczyna u nas robić kiepsko, kiepskawo się zaczyna robić w naszym szeregach. Dobra. Otwórzmy to. Dobra, tu jest spokój. Tam coś jest?
Do cholery było.
Aha, oni, oni sugerują, że oni są z tamtej strony. Dobra, to czyli w takim razie musimy się wrócić na dach.
Zasuwam!
Bo jeżeli oni nie są w tym następnym budynku, a są yy, z tamtej strony, to wolę wrócić na dach i z góry ich zaatakować. Mimo wszystko. Tak wolę zrobić.
Wyruszam.
Dobra, tutaj nic nie widzę.
Przyjęłam, wyruszamy.
Tu też nic nie widzę. Mam nadzieję, że dobrze słyszała, że to z tamtej strony jest, bo jeżeli z tamtej strony jest, to, to tak zaufam jej i pójdę po prostu... Pójdę w tą stronę. No i co?
Przeczesuję teren.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie do, do nas. Dwa floaterki nam tylko zostały, więc to już nie jest takie...
Co tu tak hałasuje?
Dobra, tam coś, coś się kamera troszkę przesuwała. Zróbmy tak. Kinga stań na razie tu.
Już idę.
No, czyli tam dalej ich nie widać. Zaraz będziemy... Ty stań tu. Czyli nie widać ich, ale będziemy słyszeli dokładniejszy ich namiar, czyli gdzie oni są.
Tak jest, wykonuję.
Dobra.
Tak jest, przechodzę na pozycję.
Kurde, snajpera można by było uleczyć w ogóle. Bo ma trochę mało energii. Ale to musimy zrobić za chwileczkę.
Wypatruję nieprzyjaciół.
Póki co mamy jeszcze nam dwa floaterki do rozwalenia. I pasowałoby je to zrobić dosyć sprawnie.
Żaden się nie prześlizgnie.
Dwa albo trzy. No to tego też nie mogę wykluczyć, jeśli nie trzech. Dobra, Zyta podchodzi tutaj i zobaczy, czy, czy coś wyskoczy.
Zaraz będę na miejscu.
Aha, i teraz mi powiedzcie, że ich nie widzicie. O, fuck.
Tam był Melt. No to kurde, powiem wam, że trochę to dziwne, bo tutaj skąd, stąd ich słyszeliśmy. Chyba że się przemieszczają, to też tak możliwe.
Wypatruję wroga!
Przeczekujemy w pogotowiu.
Dobra, rozglądamy się. I co? A, teraz z tej strony znowu.
Co to za dźwięk?
Teraz znowu z tej strony się. Tu jest rynna, więc sprawdzimy to.
Już tam idę.
Bartek, zejdź na dół. O kurde, ale nie widać ich. Kinga? O, Kinga ich zobaczyła. Tu byli! A to czemu ja nie z tamtej strony nie widziałem?
Przemieszczają się!
Oflankowali mnie!
No dobra, jednego z nich snajper widzi, to może, może akurat uda mu się go załatwić z headshotem. No, spróbuj go załatwić, przynajmniej jednego z nich. Oh yeah! Tak jest, tak jest. Mm, mhm, mhm, mhm. Ty nie rozumiem, czemu nie możesz zeskoczyć na dół. No nie wiem. osiemdziesiąt cztery. Nie, to wiesz co, Kinga, ty zużyj granata swojego.
Smacznego!
Przy, przynajmniej na sto procent go nadwątlisz. Zyta też nie może zeskoczyć. Hmm. A, czyli tylko wzdłuż murów można zeskakiwać, z tego wynika. To niedobrze wam powiem. To niedobrze się składa. Mam nadzieję, że panek go rozwalisz. Tak jest. No, tym razem wszyscy przeżyli, ale to jest i tak jedna jaskółka wiosny nie czyni, tak wam powiem.
Osiągnięto cele operacyjne.
No bo co z tego, że wszystkich zabiliśmy, jeżeli po tamtej misji, w której poległo naszych kilku szeregowców i nie zdobyliśmy kasy i spanikowało nam państwa i nie zdobyliśmy żołnierza, wcale nie jest tak dobrze. Dobra, mamy... Tu mamy snajpera. O, to, to jest dobre. To jest akurat dobra informacja. Wojtek będzie naszym snajperem głównym. Nowa instalacja, warsztaty mogę zrobić.
Będziemy w kontakcie, dowódco.
Okej. To teraz bym potrzebował satelity.
To połączenie metalu i ciała niepokoi mnie. Co ryzykujemy, prowadząc własne badania nad scaleniem człowieka i maszyny?
Czy uda nam się dostrzec cienką granicę, której nie wolno przekroczyć? Czy też poświęcimy wszystko w imię całkowitego zwycięstwa? Muszę wierzyć, że nie to jest naszą przyszłością.
Dobra, to Elerium na razie muszę się pozbyć niestety, bo potrzebuję kasy.
O ile oczywiście technologia obcych nie wpadnie w niepowołane ręce.
Sektoidów niestety też się muszę, muszę pozbyć.
Rozumiem. Będziemy śledzić ten kontakt, ale nie wydaje mi się, by miał jakiś związek z aktywnością U F O.
Myślę, że szybowców też. Poszukiwaczy zostawię, bo z nich są te granaty, wiecie, które... No, niestety kupimy tylko dwa, e, dwóch satelitów. No właśnie to są te problemy, o którym wam mówiłem.
Dowódco, nasze łącza satelitarne są obecnie w pełni wykorzystane. Powinniśmy jak najszybciej zbudować nowe, by umożliwić umieszczanie na orbicie kolejnych satelitów.
Zbyt mało przekaźników. No tak, ale przekaźniki... Musimy liczyć, że wpadnie nam jakaś kasza szybko teraz. No, spanikowało nam kolejne dwa kraje. No tak to się musiało skończyć, za chwileczkę będzie terror.
Dowódco, Rada domaga się rozmowy. Otwieram bezpieczne połączenie.
Ale otrzymała niecodzienne meldunki o obcych wprowadzeniach nieoficjalnej francuskiej rady. Kolejna ewakuacja. Ostatnio na takiej misji straciliśmy wszystkich żołnierzy. No ale teraz musimy jechać, ponieważ mm, ta kasa, która tutaj jest za, e, za wykonanie tej misji, by nam się strasznie przydała. No dobra, ale to już będzie inna przygoda. Do zobaczenia w kolejnej przygodzie. Miejmy nadzieję, że tym razem uda nam się uratować V I P a.